Hej, hej, kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, jak łączyć kwadraty do sweterka. Przy rozmiarze SM będą to połączone 4 kwadraty. No i na długość oczywiście wszystko zależy od Was. Ja będę robiła taki krótszy sweterek na ściągaczu. Czyli w pierwszym momencie zrobiliśmy kwadraty składające się z raz, dwa, trzy, cztery, czterech powtórzeń. Kolejne piąte okrążenie, rząd, okrążenie będzie już łączone, będzie okrążenie łączącym pozostałe kwadraty. Na początku wykonujemy sobie 3 słupki, tak jak tu, oczko łańcuszka i tradycyjnie oczywiście w narożniku 3 słupki, 2 oczka łańcuszka, 3 słupki. Potem przechodzimy znowu do kolejnego boku, kolejny narożnik, przerabiamy, kończąc oczywiście na 3 słupkach. I zostawiamy ten jeden bok. Ten jeden bok będzie później uzupełniany na koniec już przed zszywaniem swetra. No i dokładamy nasz kolejny kwadrat. Ja przykładam sobie w ten sposób. Będziemy pracować na tych 3 słupkach. Czyli robię narzut, biorę sobie mój kwadrat i wbijam się w pierwsze oczko słupka. Wykonuję słupek. To oczywiście będziemy robić tak na narożnikach. Wyciągam pętelkę i przekładam przez drugie oczko słupka i to przeciągam. Oczywiście się tu zaplątało. Widzicie, spróbuj mi się. No to oczywiście jeszcze raz, bez żadnego problemu. Właśnie trzeba uważać. Czyli tu wykonam sobie jeszcze słupek. Przykładam mój kwadrat, tak jak będzie on zszywany, czyli w ten sposób. Będę zszywała te drugie słupki z narożnika, czyli robię narzut, wbijam się w oczko pierwszego słupka, wykonuję słupek, wyciągam pętelkę, musimy pilnować, tak jak mi się przed chwilą zrobiło, czyli wbijam się w oczko i przeciągam moją pętelkę przez to oczko. I znowu narzut, wbijam się Wbijam się w drugie oczko słupka, wykonuję słupek, wyciągam pętelkę i łapię oczko trzeciego słupka. I znowu narzut i wykonuję słupek w trzecim słupku. I to wygląda mniej więcej, zobaczcie, w ten sposób. Czyli na razie połączyliśmy tutaj ten brzeg i teraz będziemy przechodzić na wykonywanie kolejnego łączenia i tym razem będziemy tutaj się wbijać pod te pętelki. I już Wam pokazuję, jak to będziemy robić.
Was to certain poor shepherds in fields as they lay,
Czyli robię słupek, teraz robię narzut i tu wykonuję słupek. I teraz wyciągam nitkę i łączę go z kolejnym oczkiem, Czyli tak jak mam tutaj te trzy słupki, o, tu mam trzy słupki i teraz będę je łączyć. Czyli wbijam się pod oczko, przeciągam pętelkę, robię narzut i znowu pod tą samą mam już drugi słupek, więc łączę go z drugim słupkiem i znowu narzut i trzeci słupek. Teraz robię oczko łańcuszka, bo już mam trzy słupki i przechodzę na następną pętelkę, czyli tu pod pętelką wykonuję pierwszy słupek. Idę sobie teraz tutaj do kolejnych trzech słupków. Wbijam się pod pierwszą pętelkę pierwszego słupka, przeciągam moją nitkę, robię narzut i znowu w tej przestrzeni wykonuję drugi słupek. I znowu przytrzymuję pętelkę i wbijam się w kolejny słupek, narzut i znowu wykonuję w tej pętelce, w tej przerwie trzeci słupek. Teraz oczko łańcuszka i zobaczcie, jak nam się to łączy. To wygląda mniej więcej w ten sposób, bez zszywania. Należy tylko pamiętać, że tu na narożnikach pracujemy słupek w słupek, natomiast już kolejne pary słupków są umieszczane między przerwami, czyli tam, gdzie było jedno oczko łańcuszka. Jeszcze pokażę dalej.
Czyli tak, znowu narzut, wbijam się w tą przestrzeń między trzema słupkami, wyciągam nitkę i łączę ją z pierwszym słupkiem. Tu łączę ją z pierwszym słupkiem tego rzędu. Przeciągając w ten sposób pętelkę, robię narzut, znowu drugi słupek, przeciągam pętelkę, wbijam się w oczko i przeciągam. I znowu narzut, trzeci słupek i oczko łańcuszka. I znowu narzut, przechodzę do kolejnej przestrzeni, wbijam się w pierwsze oczko słupka, przeciągam narzut, znowu słupek, wyciągam nitkę i znowu przeciągam, narzut i mam trzeci słupek. Można oczywiście jeszcze robić w ten sposób, że jak mamy trzeci słupek, wykonujemy trzeci słupek, przeciągamy nitkę i wbijamy się w pętelkę trzeciego słupka i przeciągamy naszą pętelkę w ten sposób i dopiero robimy narzut. Też tak można robić, łącząc oczywiście wszystkie słupki. Natomiast ja robię sobie tutaj oczko łańcuszka, już przechodząc, ale można na te dwa sposoby, czyli wszystkie słupki jakby zagospodarować. I znowu mogę teraz to powtórzyć, czyli mam pierwszy słupek zrobiony, wbijam się w pierwsze oczko, przeciągam, narzut, drugi słupek, drugie oczko, przeciągam, narzut, trzeci słupek, przeciągam nitkę i wbijam się w trzeci słupek, przeciągam i dopiero robię oczko łańcuszka i znowu, czyli na te dwa sposoby, jak Wam wygodnie. I znowu w pierwszy Przeciągam nitkę, narzut, drugi słupek, wbijam się w drugie oczko słupka, narzut, trzeci słupek, wbijam się w oczko trzeciego słupka. Właśnie trzeba bardzo uważać, żeby tak sobie wyciągać tą pętelkę, moi drodzy, żeby ona nam się nie zgubiła. Czasem tak właśnie bywa. O. Wyciągam pętelkę, przeciągam i dopiero oczko łańcuszka. I zobaczcie, mamy już połączone część. Tu dalej będziemy teraz kontynuować, czyli wbijam się znowu narzut. Tak uciekam z tej kamery, za chwilę nie będziecie nic widzieć. Znowu robię narzut, wbijam się pod przestrzeń, wykonuję słupek, wyciągam pętelkę, zahaczam ją o pierwsze oczko słupka, narzut, znowu wyciągam pętelkę, drugie oczko drugiego słupka, narzut, trzecie i znowu wbijam się w pętelkę trzeciego słupka i oczko łańcuszka. I teraz, moi drodzy, widzicie, już jesteśmy na narożniku. I jeżeli chodzi o narożniki, to łączymy te trzy oczka tutaj z trzema oczkami po tej stronie. Już Wam pokażę. Czyli trzy oczka z tej strony z trzema oczkami z tej strony. I już Wam pokazuję. Czyli najpierw, dobrze ja to myślę, wbijamy się jeszcze raz, wbijamy się w te trzy oczka, a z tej strony wbijamy się w pętelkę. Czyli wykonuję słupek. Widzisz, już Wam zamieszałam, ale to z tej strony, gdzie dopiero będziemy łączyć, wbijamy się w narożniku w tą przestrzeń. I teraz znowu wbijam się pod pierwszą pętelkę, Przeciągam oczko, narzut i znowu w tej przestrzeni drugi słupek. Teraz łączę go z drugim słupkiem przez to oczko i znowu narzut. Wykonuję znowu słupek i wbijam się w trzeci słupek. Przeciągam przez pętelkę. I teraz robię dwa oczka łańcuszka i po tej stronie wykonuję już normalnie, czyli wykonuję trzy słupki. I widzicie, jechaliśmy, rozpoczynałam najpierw tu, tu, tu i od tej strony zaczęłam łączyć i robię to samo, czyli tu dojechałam, teraz będę jechała tutaj i tutaj, czyli ten bok będę dalej przerabiać i tu na końcu wykonuję tylko trzy słupki i Wam jeszcze raz pokażę to łączenie. Ok, kochani, to już dokończyłam sobie tutaj, czyli tu skończyliśmy. Ja sobie zrobiłam kolejne słupki, narożnik i tu dojechałam, wykonując oczywiście na końcu trzy słupki, czyli mamy na razie dwa kwadraty połączone. No musimy je połączyć, wiadomo, muszą być cztery. Pokażę Wam jeszcze raz i tą technikę będziecie wykonywać właśnie łącząc te cztery kwadraty, a potem Wam pokażę, jak łączyć kolejne niższe partie, czyli łączymy 4, 4 i 4 przy rozmiarze S, M. Przy takiej konstrukcji kwadrata, bo jeżeli chodzi o L, XL, to ta instrukcja, wielkość będzie troszkę inna. Ale zasada łączenia kwadratów jest identyczna. Czyli mam mój kolejny kwadrat i teraz mam tu trzy słupki, czyli znowu ja sobie tak to odwrócę, żeby mi było wygodniej. Muszę jeszcze dobrze sprawdzić, które będę łączyć. Będę łączyć te drugie słupki, nie te pierwsze, tylko te drugie. Czyli odwracam sobie, robię narzut, wbijam się w pierwszy słupek, wykonując oczywiście słupek. Przeciągam moją pętelkę, szukam drugiego oczka, drugiego słupka, przeciągam moją pętelkę, narzut i łączę ją tutaj z drugim słupkiem. Znowu przeciągam pętelkę, wbijam się w trzecie oczko, przeciągam. To się właśnie lubi, moi drodzy, te pierwsze oczka to trzeba uważać, ponieważ ta włóczka Nord, ona się troszeczkę rozwarstwia, ale naprawdę jest fajna na ten sweter. I znowu narzut i wbijam się w trzeci półsłupek, wykonuję oczko, znaczy wykonuję słupek. I teraz oczko łańcuszka. I teraz znowu będziemy pracować tutaj na tej powierzchni między oczkami. Czyli robię narzut, wbijam się i wykonuję słupek, potem pętelka. I teraz z tej strony wbijam się w pierwszy słupek, oczko w pierwszego słupka, przeciągając. Narzut, drugi słupek, przeciągam pętelkę, wbijam się w oczko drugiego słupka, przeciągam narzut, trzeci słupek i wbijam się w oczko trzeciego słupka. Ja chyba zrobię właśnie tą techniką. O. I teraz dopiero oczko łańcuszka i przechodzę na kolejną pętelkę. Czyli jak widzicie, to jest właśnie w ten sposób łączone, czyli dokładnie mówiąc, wbijając się pomiędzy przestrzenie, czyli tu, gdzie jest jedno oczko łańcuszka, łączymy tutaj ze słupkami. Nie łączymy przestrzeń z przestrzenią, bo tu już mamy wykonany bok nasz łączący, więc tu nie mamy. Musimy teraz nadbudować ten bok, żeby się zgadzał z tym bokiem. Czyli spróbuję może Wam pokazać w ten sposób, jak to wygląda. Czyli znowu robię narzut pod pętelkę, słupek, wyciągam nitkę i łączę ją tutaj z tym oczkiem, przeciągając. Znowu robię narzut pod pętelkę, wyciągam nitkę i łączę z drugim oczkiem. Znowu narzut pod pętelkę, Wyciągam pętelkę i łączę z trzecim słupkiem. I robię oczko łańcuszka. Nitek, niteczek, ale ja to będę chowała później. Teraz znowu narzut, słupek, wyciągam nitkę i łączę je z pierwszym oczkiem słupka. Narzut, oczko, słupek, wyciągam oczko, łączę z drugim oczkiem, narzut, trzeci słupek, wyciągam nitkę, łączę z trzecim oczkiem trzeciego słupka i wykonuję teraz oczko łańcuszka. I tak znowu, moi drodzy, znowu do narożnika. Jeszcze raz Wam pokażę przy narożniku, jak funkcjonujemy i znowu potem będziemy obrabiać ten bok i ten bok. I to właśnie w ten sposób pracujemy, czyli rozpoczynamy tak, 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 wracamy się dokładając ten drugi kwadrat, łącząc go dołem, później znowu przerabiamy tutaj i tutaj i wracamy się przerabiając tutaj, dokładając słupki, łącząc z tymi i znowu tu przerabiamy, znowu robimy tu i tu i dokładamy czwarty kwadrat. Także za chwilkę jeszcze się z Wami spotkam przy narożniku, żeby pokazać jeszcze raz. I kochani, teraz Wam pokażę jeszcze raz ten narożnik. Czyli mamy tu trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki. I teraz robimy narzut i w tej pętelce, gdzie są dwa słupki, wykonujemy słupek. Wyciągamy nitkę i łączymy z trzema słupkami, tymi z tej strony, nie tu w przerwie, tylko z trzema słupkami. Czyli rozpoczynamy po prostu od pierwszego słupka, narzut, wykonujemy drugi słupek, wyciągamy nitkę, łączymy go z drugim oczkiem słupka, narzut, trzeci słupek, łączymy go z trzecim oczkiem trzeciego słupka. Potem wykonujemy dwa oczka łańcuszka i w tej przerwie, ja już tu sobie od razu może jedną niteczkę ułożę. Znowu wykonujemy trzy słupki i to wygląda w ten sposób. Takie jest łączenie. Widzicie? No i przechodzimy dalej. Wykonujemy tradycyjnie narożnik. Znowu tutaj dojeżdżamy do końca, wykonując tylko trzy słupki i dokładamy w drodze powrotnej kolejny kwadrat. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak mamy już ten panel 4 kwadratów, jak będziemy teraz się przesuwać w dół, czyli znowu dokładając kolejny panel z kwadratów, ale łącząc je pojedynczo.